Siemeczko, widzę, z tej strony ja, Sassik. Dzisiaj was witam w nietypowym miejscu, bo w Minecrafcie, bo mam dla was ważne info, jak widzicie po tytule, bo to jest info dla osób, którzy z Hollow Knighta i Minecrafta. No to najpierw zacznę od Minecrafta, a Hollow Knight no będzie później, pod koniec filmu wam powiem to, co o Hollow Knightie chciałem wam. No to pierwsza rzecz, o Minecrafcie, no i chciałam wam powiedzieć, bo na pewno mam dużo osób, którzy grają w Minecrafta i wy jesteście profesjonalnymi, no ale umiecie grać po prostu w niego. No i ja zakupiłem sobie wreszcie premkę, nie gram już na krystalu, ale czasami mogę pograć, żeby mieć jakieś multikonta, wiecie. No i ja od razu jak sobie zakupiłem Minecrafta Premium, no to chciałam przejść na jakiegoś launchera. Na razie jestem na Federze, tutaj macie, prawda? Jestem na Federze. I napiszcie mi, czy Feder jest lepszy niż inne launcherzy. Bo według mnie to jest chyba Feder najlepszy, ale jeszcze się spytam Mixera i innych. No i wiecie. I się ich spytam, który najlepszy jest launcher, a na razie będę na Federze. Jeżeli mam widzów, którzy grają na Federze, no to niech mi napiszcie, bo ja tu widzę, bo chciałam coś tutaj porabiać, no i patrzcie, coś takiego tu jest. Co to jest? I wiem, że jest jakiś głos, ale nie wiem, jak to włączyć. I żebyście mi pomogli, jak to wszystko poustawiać, czy jakieś mody dodawać, wiecie, żeby łatwiej się było fight robić z kimś PvP. Na pewno tutaj sobie dodam takie inne mody na jakieś survivale, które będziemy robić za niedługo. Oczywiście nie mówię, że na pewno będą, ale może będą jakieś survivale. No i w sumie na tyle. I tylko was proszę, widzowie, żebyście napisali w komentarzach, czy na przykład wiecie, jak coś zrobić. Ło! O, to tak działa. Jak na patrzę. Dwa bije. Albo jeden. No i co, widzowie? No to teraz przejdę do tego, że o Hollow Knightie. Jak chodzi o Hollow Knight, ale koniec. To chodzi mi o to. Widz jeden do mnie napisał.
I szanuję jego odwagę, że chciało ci się pisać. Chociaż jestem nawet chyba słabym youtuberem, ale szanuję to, że chcieli ze mną coś porobić, bo spytałeś się mnie, czy chcesz ze mną duo zrobić. Hollow Knight Co-op. Co-op, wiem, co to jest. Mało gier, no w sumie dużo raczej gier gram co-op. I wiem, co to jest, po prostu two player gra. I ja uwielbiam gry dwuosobowe albo online. Po prostu lubię z kimś się rywalizować, albo wiecie, widzowie. No, nie wiem, jak to widzu, ale widz, który dla mnie napisał, macie tu jego nazwę, to bardzo fajnie, bo wy, jeżeli chcecie ze mną pograć, to możecie, kiedy chcecie, żebyście mieli czas i żebym ja miał czas. Ja jestem po wielkiej przerwie, bo wróciłem dopiero, no i chciałem od razu coś dla was nagrać, no to nagrywam. No i widzu, jeżeli chcesz ze mną nagrać tego co-op, no i wiedz, że ja mam, mój seed mam na Nintendo Switch, prawda? No, ja mam na Nintendo Switch, no, ten seed z Hollow Knightem, co dopiero gramy. No, ja gram. A jak chcesz ze mną zagrać, no to wiem, że na PC, no, na kompie po prostu trzeba mody mieć. Ja mam na kompie, bo sobie ostatnio też kupiłem, bo skoro widz chce ze mną zagrać, to zrobię to. Ale żeby nie były za duże te wydatki, no to kupiłem tego, no, Hollow Knighta. No i no, ten, zobaczyłem poradnik, jak zrobić mody. <clears throat> No i se pobrałem te mody. I mogę ustawiać jakieś mody. Jeszcze nie wiem, czy mogę tam grać co-op, ale już widzu, jeżeli ty się umiesz to załatwić, wiesz, <clears throat> że ten, można grać duo, no to śmiało możesz mi to powiedzieć, albo wiesz. Ale jeżeli chcesz ze mną pograć, to fajnie by było, jakbyście mi podali swój Discord. No najlepiej Discord, bo z WhatsAppem będzie lepiej Discord po prostu, widzowie. Ja tylko chcę Discorda i tyle. Innych rzeczy nie przyjmuję. No i po prostu widzu, który chce ze mną zagrać kopa, napisz mi w komentarzu swój nick z Discorda. To po prostu zaakceptuję cię na Discordzie, no i Będziemy mogli się umówić na rozgrywkę. A tak to, widzowie, to koniec tego filmu, taki szybki info dla was, żebyście wiedzieli. Napiszcie mi w komentarzach, bo czekam na wasze komentarze. No to widzu, dzięki za oglądanie, mam fajnego skinka. Pa!